Teraz Kacperek będzie metą. Kto, kto, kto ostatni dojedzie do Kacperka? Kacper Doroba, też motocyklista. Uwaga! Jeśli gotowi, to rozpoczynamy procedurę startową. Wszyscy są gotowi?
Tamten chyba się poparzył, czy co?
Też chcesz? To czekamy, jeszcze jeden szaleniec przyjechał. Jeżeli wszyscy są gotowi, to rozpoczynamy procedurę startową.
Tu, ja to chcę, żeby ten pączek wygrał.
Uwaga! Trzy, dwa, jeden, start!
On jest fajny.
Kto najwolniej? I żużlowcy, i ścigacze.
Tamten stoi i jedzie.
Ale będą emocje, tego jeszcze nie było.
O nie, on mu zajechał drogę.
A żużlowcy cwaniaki opierają się na podnóżku. Brawo! Nie było takiego zakazu. Brawo dla zawodników. Kto ostatni do Kacperka? Tylko proszę nie przejechać Kacperka. I zostawiamy już, gasimy motocykl żużlowy. I gasimy ścigacza. I Kamil. Kamil Jędrej. I Oskar Krzyżanowski. Jakoś sobie radzą na motocyklach żużlowych, a przecież te motory są stworzone zupełnie do czegoś innego. Już zakończył Oskar, a jedzie jeszcze Kamil Jędrej. Grzesiek, Grzegorz Doroba, Grzegorz Doroba, uczestnik Mistrzostw Świata w trialu. E, meta, nie idziesz do taty. Meta, stoisz na miejscu. To ostatni. Brawo, Kamil też dojechał. Brawo, żużlowy.